Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie naszym w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie naszym. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie naszym w tym sakramencie. Jesteśmy tutaj zebrani, aby prosić o moc dla tego pokarmu, który przygotowujemy na świąteczny stół, aby z tej uczty, którą rozpoczniemy z Chrystusem zmartwychwstałym, było, była połączona radość i szczęście i doznanie wspólnoty, którą pragnie Chrystus nas ubogacić, pragnie tą wspólnotę zjednoczyć. Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem w Kościele. Przypomina on prawdę wyrażoną przez świętego Pawła Apostoła tymi słowami: czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Spożywanie posiłku jest też czynnością świętą, dlatego modlimy się przed i po jedzeniu, a na największe święto zmartwychwstania święcimy także pokarmy. Kiedy zakończymy święty post paschalny i spotkamy Chrystusa zmartwychwstałego we mszy świętej wielkanocnej, powrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do wspólnego świątecznego stołu. Wyrazimy wtedy sobie wzajemną życzliwość podczas składania sobie życzeń. Będziemy to czynić, dzieląc się poświęconym jajkiem, znakiem nowego życia. Prośmy więc Chrystusa Pana, zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy, które przynieśliśmy na stół wielkanocny. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek.
Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław wodę, pobłogosław, pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się z nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty, tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Całować. Mam tutaj szpicę. Zapraszam jeszcze dzisiaj na liturgię Wigilii Paschalnej o godzinie dziewiętnastej. Przychodzimy ze świecami z radością, że należymy do Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia.
A jutro przechodzimy na rezurekcję, a potem zasiadamy do świątecznego stołu. Życzę Wam tej radości ze spotkania ze Zmartwychwstałym, aby udzielił tych wszelkich łask, aby te święta promieniowały na kolejne dni, miesiące i cały rok naszego życia w zdobywaniu życia wiecznego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.